Ahoj, tu Maciek z moja koja kropka p l. Dziękuję za zainteresowanie naszym polarem rejsowym Premium trzysta czterdzieści po Twojemu. Chciałem tak Wam szybko pokazać, jak to wygląda na żywo. Tutaj mam akurat kilka przyszykowanych do wysyłki na dzisiaj. Czyli tak, polar bardzo solidny, ciepły, gruby, trzysta czterdzieści gramatura, wzmocniane bark i łokcie. Doskonale tutaj sprawdza się na przykład przy noszeniu masztu czy bomu. Z przodu widzimy trzy odblaski wzdłuż kieszeni, prawy, lewy, odblaski na pagonach. Z tyłu wyglądają w ten sposób. Tutaj w miejscu, gdzie umieszczamy imię haftowane czy pseudonim, również dajemy takie haftowane tło w kolorze czarnym. Pulery e, żółte, jaskrawe, poprawiające widoczność. Jeśli chodzi o naszywki, to tak one wyglądają. Są to naszywki drukowane, czyli jest to kawałek materiału, na który naniesiona grafika wybrana przez Was i później jest to przyhaftowane takim ściegiem haf-, satynowym w miejscu wskazanym przez Was. Opcją są naszywki haftowane, ale to musicie najpierw skontaktować się z nami, bo jak mówię, to nie jest w standardzie. Co tu jeszcze? Każdy ma kaptur rozsuwany, ściągacze w kapturze, ściągacze na dole. Wyglądają w ten sposób. Jak spersonalizować polar? Pod tym produktem widzicie kilka przykładowych naszywek. Wystarczy zapamiętać numer i podczas płatności będzie tam takie okienko do sprzedawcy. Tam wpisujecie, jakie imię czy pseudonim mamy wyhaftować, jakie naszywki, ich numery i gdzie umieścić. Dzięki, pozdrawiam i wszystkiego dobrego.